Dodatkowe zajęcia taneczne, język angielski, judo czy rytmika w tym roku szkolnym mogą nie być dostępne we wszystkich przedszkolach. To efekt wprowadzonych zmian w tzw. ustawie przedszkolnej.
Cały ten problem polega na tym, że przedszkole publiczne nie może pobrać od rodzica więcej niż 1 zł za godzinę zajęć.
Poza opłatą za opiekę przedszkolną i wyżywienie, placówka nie ma prawa pobierać od rodziców żadnych dodatkowych pieniędzy. Uniemożliwia to więc zatrudnianie przez przedszkole firm zewnętrznych do prowadzenia zajęć dodatkowych. Wszystko po to, by nie zwiększać kosztów rodzicom. Nad rozwiązaniem tego problemu pracuje ełcki samorząd. Pod uwagę brane są dwie opcje.
W obszarze naszym, czyli i funkcjonujących przedszkoli publicznych i w takim znaczeniu, żeby jak najlepiej zagospodarować kadrę pedagogiczną zatrudnioną w placówkach, dla których organem prowadzącym jest miasto Ełk. Drugim obszarem naszych poszukiwań i spojrzenie nasze to jest na ukierunkowanie na rady rodziców. Rady rodziców mogą gromadzić środki finansowe z dowolnych składek i z innych źródeł i jak pani powiedziała, dotychczas było tak, że rodzice niejako wykładali kolejne złotówki ponad opłaty wnoszone za świadczenia przedszkoli publicznych po to, żeby móc też zrealizować swoim dzieciom pewne zajęcia dodatkowe.
Tym samym umowy z firmami zewnętrznymi mogłyby być zawierane bez pośrednictwa przedszkola. Opcją, która nie generowałaby dodatkowych kosztów, może być bazowanie przedszkoli na własnej kadrze i ich kwalifikacjach. Z uzdolnień i wykształcenia nauczycieli korzysta miejskie przedszkole Bajka.
Jedna grupa zajęć to są zajęcia, które będą realizowane w ramach udzielanej przez przedszkole pomocy psychologiczno-pedagogicznej dla dzieci, które potrzebują wsparcia pedagogicznego, psychologicznego, dydaktycznego. I w tym roku proponujemy trzy rodzaje takich zajęć. Będzie to gimnastyka korekcyjna, terapia pedagogiczna i logopedia.
Inna grupa zajęć skupia się na zainteresowaniach i rozwijaniu uzdolnień najmłodszych, jak zajęcia plastyczne czy taneczne.
Owszem, może być tak, że rodzic chciałby, żeby były inne zajęcia, jak na przykład język angielski, czy w tamtym roku, który się odbywał w naszym przedszkolu, czy zajęcia z judo. Niestety nie mamy specjalistów, a więc osób zatrudnionych z takimi kwalifikacjami, także w tym roku niestety nie mogłam zaproponować rodzicom takich zajęć.
Może być tak, że rodzice będą musieli poszukać zajęć dodatkowych poza przedszkolem. Ostatecznej decyzji, jak będzie wyglądała organizacja zajęć w ełckich placówkach, jeszcze nie podjęto. Ełcki ratusz wciąż prowadzi rozmowy.
My chcemy poznać też zdanie państwa rodziców, nauczycieli, dyrektorów Poszczególnych placówek. Być może zaplanujemy spotkanie z przedstawicielami rad rodziców po to, żeby też zbliżyć pewne stanowisko, co tak do końca z zajęciami dodatkowymi.
Zmiany to wynik nowelizacji ustawy, która wprowadza poza 5 bezpłatnymi godzinami każdą następną za 1 zł. Ełcki samorząd już pracuje nad stosowną uchwałą wprowadzającą te zmiany do miejskich przedszkoli. Podjęta zostanie ona w czasie wrześniowej lub październikowej sesji Rady Miasta.